Żyjemy w czasach, w których wszyscy, niezależnie od tego, jaki wyznają światopogląd, konserwatyści, prawicowcy, katolicy, liberałowie czy socjaliści, otóż wszyscy chcą nasz świat zmodernizować, chcą spowodować, żeby każdemu z nas żyło się lepiej. I trzeba powiedzieć, że chyba tylko głupi nie chciałby tego zrobić. Gdy patrzymy na to, co się wokół nas dzieje, chcielibyśmy to ulepszyć. Problem polega na tym, że ulepszając, zmieniając nasze życie, nie dostrzegamy podstawowego sensu i celu naszego życia. W czasopiśmie czterdzieści cztery, magazynie apokaliptycznym, postanowiliśmy jednak przedstawić pewną inną perspektywę. Perspektywę, w której to Bóg prowadzi naszą historię. To Bóg widzi najgłębszy jej sens. I dopiero wtedy, kiedy spojrzymy na świat Jego oczami, będziemy mogli być naprawdę szczęśliwymi i spełnionymi ludźmi.